Gdzie jedziemy?
Tak?
Gdzie jedziemy?
Do Tunisu.
Niestety dzisiaj się już wymeldowujemy tutaj z Mariny. My spędziliśmy tutaj trzy dni. I niestety dzisiaj nastał dzień już właśnie ostatni. Właśnie przed chwilą się wymeldowaliśmy. Idziemy teraz na pociąg, może uda się podjechać taksówką, bo tu są naprawdę mega tanie taksówki. O ile będzie taksówka, to podjedziemy. Bo jak jechaliśmy tutaj z tamtego drugiego mieszkania dwa kilometry, um, tam co mieszkaliśmy w Airbnb, to zapłaciliśmy tysiąc siedemset, znaczy dinar siedemset milimów, więc <laughs> niewiele ponad dwa złote za taki odcineczek. Więc teraz mamy do przejechania też dwa kilometry, więc będzie, mam nadzieję, że ewentualnie tanio. Ale nie ma niestety tak łatwo, nie ma bezpośredniego, znaczy są bezpośrednie pociągi do Tunisu, ale one są bardzo rzadko. Więc jedziemy, e, trzeba się po prostu przesiąść w Sus. Więc jedziemy teraz do Sus, mamy za czterdzieści minut, nie, za trzydzieści minut pociąg do Sus. Tam będziemy mieć półtorej godziny, akurat sobie jeszcze przejdziemy przez Medynę czy coś, jakieś zakupy. I potem kolejny auto, e, autobus, pociąg już do e, Tunisu. Jest tutaj w sumie pięknie. Znaczy monastir chyba jest w pewnym względzie, znaczy jest naj, najprzyjemniejszy pod względem takim no ogólnym. Ładnie, spokojnie w miarę. Fajnie.
No, w Tunezji nie można się oprzeć kawie, bo kawa jest, jest wszędzie, jest po prostu pyszna i jest po prostu śmiesznie tania.
Nie, jest najlepsza kawa.
Za...
Jest lepsza niż w Wietnamie moim zdaniem chyba kawa.
No bo ta, w Wietnamie jest specyficzna kawa, tam robią specyficznie, a to jest po prostu prawdziwa kawa z ekspresu.
Po prostu obłędna kawa.
I takie kawy tu mamy po cappuccino, nie wiem tu do końca ile będą kosztować, mam nadzieję, że nie, nie jakieś ekstra duże pieniądze, ale najczęściej kosztują około dwóch złotych, niecałe dwa złote takie cappuccino.
Ja mam najlepszą miejscówkę w Tunisie.
Mhm. I w takim jesteśmy tutaj e, obskurnej trochę, ale kultowej, e, takiej tradycyjnej kawiarni na dworcu kolejowym, bo jesteśmy właśnie w budynku dworcu kolejowego.
Masla, coffee, dobra cena, słuchaj. Polska, tak?
Pamiętajcie, <laughs> nie reagować na takie zaczepki, bo każde wejście w gadkę to już stracone kilka minut. Więc po prostu przechodzimy, traktujemy powietrze, tak jak widzieliście, zero reakcji z mojej strony. Byliśmy już na dworcu tutaj kolejowym, to jest dosłownie kawałek. Mamy niestety dwie godziny do, auto, do pociągu, więc kupiliśmy sobie już bilety, żeby już mieć. A teraz idziemy jeszcze coś tutaj, <laughs> no nie zwiedzać, ale idziemy na lody prawdopodobnie. Może jeszcze jakąś kawkę, może coś zjemy. No zobaczymy. Zgłodniliśmy jednak trochę i przyszliśmy tutaj do naszej znanej knajpeczki, w której jedliśmy chyba w sumie trzy razy. Teraz jemy czwarty raz. Kasia je pani z salami i z fromażem, z serem. To ja dostałem tutaj fasolę, ale ja fasoli za bardzo nie lubię, więc Kasia pewnie też sobie zje. I tutaj są bardzo fajne. W końcu się spytałem pana, co to jest za harissa. I to jest harissa z tuńczykiem, dlatego ona ma taki specyficzny posmak. Pyszna jest. A ja czekam jeszcze na moje danie główne. Jest też już i moje jedzenie, czy ja mam pierś z kurczaka w panierce, czyli to jest escalope pani. To jest prawdopodobnie kefteji. Jeszcze jakaś sałateczka, fryteczki. Wygląda naprawdę zacnie. Mm. Ale ta pierś jest pyszna. O, gorąca.
Oni na świeżo smażą.
Ale, ale pyszna dlatego, bo jest świeżo smażona. Mm, i tak chrupiąca. Ale pyszna. I kefteji.
O, to wtedy... Nie, nawet nie jest tak bardzo pikantne, ale jest trochę pikantne. I frytki z prawdziwych ziemniaków. Tutaj nigdy nie dostaliśmy innych frytek niż prawdziwych ziemniaków, takich naprawdę prawdziwych, prawdziwych, pyszne. I za wszystko tylko jedenaście i pół y, dinara. No, jedzonko było pyszne i tanie. I bardzo mili ludzie tam są naprawdę, i kelnerzy, i w ogóle. E, bardzo fajne miejsce. A teraz przechodzimy tutaj, o, za mną są, to jest kawiarnia, w której są,
Schadzki żigolaków z panami, turystami.
e, czyli to są tacy gejowscy żigolacy, tak?
Tak, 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 tak. Żeby nie było, ja to wiem od kogoś, kto mieszka w, Tun- w Tunezji, więc...
Czyli ży-, e, gejowscy żigolacy.
Gejowscy, ale są też normalni żigolacy.
Mhm.
Normalni siedzą bardziej na plaży, a po kawiarniach się bujają tacy, co, że tak powiem, brzydko obsługują panów.
Aha. Mhm. A tutaj pod hotelem e, Sousse Palace jest najlepsza lodziarnia. Tutaj są najlepsze lody, polecałem patiserię Sheriff. Jest jeszcze jedna Sheriff, ale tam zupełnie nie polecamy. Tam raz spróbowaliśmy, po prostu było masakrycznie kiepsko, a tutaj koniecznie pod Sousse Palace.
Tamta druga jest bardzo... Tak.
Niestety dzisiaj nie było rożków, ale rożki mają to do siebie, że e, łatwo jest się ubrudzić, bo oni nakładają tutaj tych lodów po prostu taką ilość, na tym rożku to po prostu zwija i trzeba szybko cały czas zjadać. Więc to o tyle lepiej. Ale te lody są tak pyszne. To są w końcu, nie wiem, karmelowe albo orzechowe. Chyba karmelowe. Nie, orzechowe. Mają tak pyszne orzechowe i w środku jest mnóstwo orzechów. Mm. I taki dwie kulki kosztują dwa dinary, czyli dwa osiemdziesiąt. Niesamowite te lody są, pyszne. Takie mm, mleczne, takie esencjonalne w smaku.
Takie dobre jak we Włoszech jedliśmy w Palermo.
Mhm, mhm. Polecam. O, i jesteśmy z godzinnym opóźnieniem, e, bo pociąg ogólnie spóźnił się godzinę. Jesteśmy w końcu w Tunisie z powrotem. Idziemy teraz albo na piechotę, albo może podjedziemy jak się uda metrem, takim tramwajem.
اللي يبربش في البيبان يخلي العباد تروح لاباس، يهديك خلي العباد تروح لاباس.
To, to wygląda z jednej strony jak tramwaj, ale ma organizację jak metro, w sensie metro ma po prostu długie stacje, dłuższe. My teraz przyjechaliśmy w sumie kilka kilometrów, a były tylko dwie stacje. Na jednej musieliśmy się przesiąść do drugiego. Więc ee, właśnie to nie jest tramwaj, tylko dlatego też się chyba nazywa metro. A jak chce się przejechać mniejsze odcinki, to wtedy trzeba autobusem. Tutaj po prostu jak się przyjdzie jedną stację, to już daleko. Jesteśmy z powrotem na starych śmieciach w hotelu Saint George's. Właśnie się czekinujemy, tam pan nam spisuje paszporty i zaraz gdzieś tutaj będziemy iść pewnie na górę do pokoju. No i teraz mieszkamy w pokoju pięćdziesiąt sześć, w drugim skrzydle. pięćdziesiąt sześć, no ten pokoik trochę mniejszy, malutki. O, zacznijmy od łazienki. O, łazienka jest spora. Gdzie tu się zapala światło? Łazienka jest jak w stosunku do pokoju, drugie tyle pokoju.
Mhm. Super.
Jest kibelek, co tutaj mamy za tą kotarą? Aha, okna po prostu tutaj. Aha, i tutaj też balkon jest. Eee, spora wanna. I w porównaniu do tego niewiele większy pokoik. Jest szafa, jest łóżko. No teraz tylko na dwie noce potrzebujemy, więc ogólnie jest fajnie.
Mm.
W lepszym...
Ogólnie fajnie, ale są nierówne te pokoje, to bardzo.
Mhm. E, tutaj fajniejszy widok mamy, bo mamy widok na miasto, a nie na, na nic, bo tam po prostu mieliśmy widok na, na tyły. A tutaj całkiem fajnie.
Tutaj właśnie cisza.
O tak, tutaj właśnie pan przygotowuje węgielki do sziszy. I tutaj pod nami, o tutaj też można przychodzić na sziszę.
Cisza w Tunezji jest jeszcze tańsza niż w Egipcie.
No, wczoraj w, w monastyrze paliliśmy i to, w, znaczy no w knajpce, takiej knajpce, ka-, kawa tam była tania po niecałe dwa złote. I shisha ile? cztery złote. Tak, cztery i pół złotego shisha.
Mhm.
Więc naprawdę bardzo przyjemnie. Jesteśmy w takiej tej lokalnej kebabowni. Zamówiliśmy kebaby, trzeba było na nie czekać długo, bo jest długa kolejka. Mnóstwo ludzi.
Wszyscy młodzi tu przychodzą.
Tak, taka hipsterska trochę. Mnóstwo tej ludzi właśnie. Ogromne kebaby, są w miarę tanie, bo to kosztowało ile? Chyba cztery, cztery, cztery i pół.
Cztery. Cztery.
Ogromny, z podwójnym serem, tam jest w środku kurczak, nie było niestety już szawarmy, jest tylko eskalop taki posiekany, jakieś tam warzywka, majo-, majonez, e, keftedżi i szawarma.
Mnóstwo warzyw.
Ale pyszne, tylko pikantne, nie? Ekstra. I chlebki, znaczy chlebki. To są te placki takie robione tutaj na miejscu. Wszystko jest na miejscu, fajnie.
O Jezu, ale się objedliśmy.
Ja nie dałam rady.
Tak się objedliśmy. Kasia nie dała rady zjeść całego. I pierwszy, dawno nie jadłem tak ze smakiem coś w rodzaju kebaba.
Tak, to ze smakiem też zjadłam.
Mhm.
W końcu dużo warzyw.
Soczysty był, nie był suchy, dużo warzyw. E, fajnie, bo tam właśnie ten był majonez.
Majonez, a nie coś, co przypomina majonez.
E, majonez, e, kef-, kefteji i harissa i to tak fajnie współgrało. To było takie całe soczyste. W środku jeszcze były frytki. Naprawdę pyszne. I właśnie dużą robotę robił ten placek e, tutaj na miejscu wypiekany, wysmażany. Pyszne.
No mają dlatego kolejki, non stop kolejka.
E, no i dlatego właśnie jest tutaj mnóstwo ludzi tutaj przychodzi właśnie, dlatego. A jeszcze z takich ciekawostek, bo mają tutaj też właśnie shawarma, ale dzisiaj się już skończyła, były tylko piersi, czyli escalope, takie siekane. Ale mieli jeszcze do wyboru ke- kebda, to się nazywało kebda. Ja tak zastanawiałem się, czy to jest kebda, czy coś, coś od kebaba. Dobrze tego nie wziąłem, bo kebda, i sprawdziłem sobie właśnie w wyszukiwarce w Google, kebda to jest wątróbka. I rzeczywiście ktoś zamawiał z wątróbką e, kebaba.
A ja obstawiałam, że kebda to jest pewnie baranina, coś takiego, a to, a to wątróbka.
Nie, nie, nie. Wątróbka. Ale wie, wiecie co, najbardziej nam się podoba chyba jednak w, w Tunisie.
W Tunisie.
Znaczy, nie pod każdym względem Tunis jest fajny, no bo tutaj nie ma morza i tak dalej, czy do morza jest kawałek, ale można sobie pojechać do Sidi Bou Said, czy pewnie tu gdzieś są jeszcze jakieś plaże. Ale co mam na myśli, że Tunis jest najlepszy, bo jest taki najbardziej, taki luźny jest, tak swobodnie, tacy mocno Europ-, <laughs> znaczy mocno europejscy.
Najfajniejsi ludzie są w Tunisie. Tak, jest mnóstwo takiej hipsterskiej młodzieży, jakieś tak
Mili ludzie, tacy, mm, nie jest tutaj turystycznie,
przede wszystkim nie ma tych okropnych facetów, co zaczepiają turystów.
to też.
<laughs>
Tak jest tutaj po prostu przyjemnie. I też w sumie tak jak właśnie widzicie, mnóstwo zieleni, przynajmniej tutaj w tej okolicy, gdzie teraz jesteśmy, więc jest naprawdę fajnie. No i też co ważne, jedzenie na każdym kroku.
Tak, dosłownie jedzenie, jedzenie.
Co prawda fast food, ale no na przykład dzisiaj ten fast food to był jeden z najlepszych, jaki jedliśmy w Tunezji. Więc i tutaj są jakieś tam pizzerie, ma, e, makarony i tak dalej, wszystko różnych, mnóstwo jest fajnych rzeczy.
Myślę, że chyba najlepsze, moim zdaniem.
E, bo w, e, w Sus czy e, w monastyrze to nie było tak różowo z jedzeniem. A tutaj dosłownie na każdym kroku. Bardzo fajnie. Ale tutaj fajne te kamieniczki są. A teraz idziemy do Carrefoura. Jeszcze jakieś zakupy.